No, mamy w mieście i gminie Czarny Dunajec ogromne szczęście, że nasza młodzież, dzieci bardzo rozwijają się pod kątem właśnie sportowym, biegowym w szczególności i nie mamy żadnego problemu, żeby u nas na biegu miejskim była duża frekwencja, jeżeli chodzi właśnie o naszych mieszkańców, w szczególności tych najmłodszych. Zresztą tutaj duże ukłony względem rodziców, dziadków, sióstr, braci, którzy przyszli ze swoim młodszym rodzeństwem, swoimi pociechami i rzeczywiście w tych grupach młodszych mieliśmy bardzo duży potencjał, bardzo dużo dzieci, bardzo dużo uczestników. Szkoda, że pogoda po raz kolejny na biegu miejskim nie dopisała, bo pewnie byśmy się nie mogli wyrobić z rozdawaniem medali pamiątkowych. No, same uzdrowisko i kwestie nawet najlepsze szpitale nie pomogą, jeżeli ciało jest chore. Dlatego my stawiamy od samego początku na rozwój fizyczny młodego człowieka i rzeczywiście to przynosi potężne efekty. Zresztą dla nas najszczęśliwsze jest to, że z terenu miasta i gminy Czarny Dunajec mamy już olimpijczyków, mamy osoby, które w juniorskich kategoriach zdobywają tytuły mistrzów świata. Dlatego cieszymy się tym, że możemy się dzielić naszą infrastrukturą, ją finansować. Dzięki temu nasze społeczeństwo lokalne tutaj w Czarnym Dunajcu jest na pewno dużo zdrowsze.
Mimo to, że były naprawdę ciężkie warunki na trasie, bo mocno padał deszcz, było wiele kałuż, dużo błota, Ale dzięki temu był przyjemny bieg, nie było w stanie się zagrzać. Udało się mi wygrać bieg poprzez to, że dobrze rozłożyłem siły. Najważniejsze moim zdaniem jest to, żeby na początku zacząć sobie powoli, spokojnie, później sobie dokładać, tam po kilometrze już sobie dołożyłem, to minimalnie tam 10% mocniej i tak co 10%, co 10, no i tak dobiegłem do pierwszego. Ja chodzę do szkoły sportowej w Zakopanem i ja tam trenuję, mam praktycznie codziennie treningi. No i dzięki temu jestem dobrze przygotowany do tych zawodów.
Tegoroczna edycja cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem. Liczyliśmy 158 uczestników, także stosunkowo podobno do roku poprzedniego i mamy nadzieję, że w następnym roku również dopisze nam taka frekwencja. Organizacja biegu miejskiego wzięła się przede wszystkim z tego, że chcemy w dużej mierze promować sport w naszej gminie. Zawodnicy mieli do czynienia z bardzo trudną i wymagającą trasą. Część z nich to były właśnie tereny leśne, z czego część to były ścieżki rowerowe. W obecnej edycji mieliśmy 5 kategorii wiekowych. Najmłodsi to był rocznik 2015 i młodsze dzieciaczki, natomiast po kolei następne od 2014 do 2009, natomiast ostatnia kategoria Open, czyli dorośli i 2008 rocznik. W sumie mieliśmy 10 biegów. Od miejsca szóstego do pierwszego mieliśmy zagwarantowane cenne nagrody, takiego typu jak głośniki, smartwatche, no i słuchawki nauszne. Podsumowując, chciałam wszystkich serdecznie zaprosić na kolejną edycję, która odbędzie się w następnym roku. Mam nadzieję, że będzie się cieszyła jeszcze większą frekwencją, także zapraszamy i do zobaczenia.